Uwaga! Ten film może zawierać wulgarne słownictwo, akty przemocy oraz pornografię. Zaleca się więc, by osoby niepełnoletnie wyłączyły swoje odbiorniki.
Coś mnie atakuje? Tak. A, to E.T. Ja nic nie widzę. O, nie żyje. Fuck. Stanę sobie w kącie i będę walił na ślepo. O, już zabity. Jest jeszcze jeden, no nie wiem. Paleta. Oj, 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 oj. Teraz to zajebałem. Nie mam latarki. Wchodzimy. Chociaż ja się tutaj martwię o życie, ale dobra. No podchodź tu. Będziesz mi tu świecić. Aha, ja tam spadłem przedtem. Aha. A tutaj jest flara, dobra. Jeszcze raz. O lol. Ej. Jest dobrze. Wyszedłem, już nie jest ciemno. Tu jest zamknięte. Nadal nie mamy latarki, ale to nie problem. O, czacha. Syreny. Jak będzie coś było, to ja padnę chyba. Ups. Ups. Coś słyszę.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Nie, ja nie chcę. Ej, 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 ej.
Thank you for participating in this fire drill. If it was a real fire, you'd be dead by now.
What the fuck? Taka mi zabawa. Myślałem, że coś będzie trzeba zrobić. Znowu zabawa logiczna, ale to tam. Zamknięte. Ech. Ale czemu nie mam latarki? Baterie się skończyły.
Miałem coś takiego powyżej uszu. Tutaj, tutaj. Dobra. Nie mam celownika, to jeszcze mi gorzej. Tak to by było średnio. A nie mam celownika i nie mogę targetować nic. Okej. Fuck. O, mam latarkę. Jest chociaż jakiś plus. Mam latarkę. Jestem w jakimś porąbanym pokoju. Znowu?
I had a feeling I'd find you around this area.
Dobra, gadaj.
Have you heard the good news? Help has arrived. There is a helicopter patrolling the area outside this hospital as we speak.
To już wiem.
The only problem is, my transmitter is being blocked by radio equipment inside the hospital. I'm not in a position to contact them by light signal either. Let me think for a second. Oh, you've been through the surgery area, correct? Then you're really close to the radio room. Get there and shut off that equipment.
No nie wiem.
Then we'll be able to contact them and we can get the fuck out of here.
A, idź ty. Dobra. Spróbuję. Wózek. Mam nadzieję, że wózki mnie nie będą atakować. Bo wózki są jedną z najlepszych rzeczy w tej grze. Butelka. No nie mogę podnieść, szkoda, byłby sketch. Oj. Tu zamknięte. Pełno manekinów. Zamykamy drzwi. No, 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 dobra. Da się podnieść manekina? Nie da. Szkoda. Jep. Jestem. Komputerek. Znowu jakieś omamy. Ona czegoś ode mnie chce. Co to było? O. Kurwa.
Tak, to było straszne. Obtoczyły mnie jak stado murzyńskich gejów. Przepraszam za rasistowskie żarciki, ale zamierzam tutaj rzucać wulgarnymi określeniami nie tylko na ich temat. Chociaż są biali. To wszystko się może zdarzyć. Oni są coraz bliżej. I jest źle. O, a, dobra. To wózki. On mnie woła. No widzę cię. Tam? Mhm. No, ładnie. Ej. Co to było? No fajnie, wykiwał mnie manekin. Wsadź sobie go w dupę. Odbyt. Niewolnica Izaura, co? Ej, i tylko na tym się skończyło. Tylko przez taki okres czasu miałem tych czterech żołdaków. Idę prosto, idę prosto. O, coś emocjonującego w końcu. Ona za nim płacze. Mi tam to nie przeszkadzało. Ale ty się nie budź. Pewnie jej przypominał swojego starego męża, którego olała, z którym miała troje dzieci, który nie płacił alimentów. Ej, obydwa się na mnie wzięli. Nie mam celownika, to nie mogę trafiać. Muszę na oślep. Zombie nie są straszni. Tylko to, skąd wychodzą. O, kręgosłup, fajnie. Też S, dobra. Nie miał krzywego kręgosłupa, był fajny. Znowu ta soda. O, dobra cię.
Freedom of information is always very important to us here at Never Lose Hope Hospital.
O, o.
If you have any problems, trouble, or sudden aching pains, contact our nurses at the nearest nursing station, and they will be happy to help you along the way.
A tutaj jest jakiś żołdak.
To ten kuloodporny, ale siekierą już nie. No, widać. Uparł się, że musiał mnie zaatakować gołymi rękoma. W takim ciężkim kombinezonie. A nie, miał pałkę. To sobie ją wsadził. A. Krew z miesiączki? Dobra, jasne. Bo ci wierzę. Wyglądasz na takiego, który gwałcił dziewicę. Dobra. Ja nic nie brałem. Ja tu nic nie robię. Dobra, atakujemy. Emocjonująca akcja. Ulegnij pod napadem, pod atakiem kuli, pod gradobiciem, pod kulobiciem, pod pociskobiciem, no nie wiem jak to było, pod broniobiciem. A, chuj z tym. Nie zastanawiam się nad tym. Schody w dół. A, tutaj mam się potknąć, co? Dobra. No tak. Ale bardzo fajnie. Co ja sobie zrobię, jak się potknę do góry, jak będę szedł? W dół to może. Ale do góry? Zamknięte? Ojej. Te drzwi są niebezpieczne. Hop. Nic nie stało za drzwiami. I tak je zamkniemy. Radio room, aha. Mam tutaj coś wyłączyć bodajże. No walczę w nie. Dobra. Gdzie są drzwi? Tu są drzwi. Otwieramy. Wchodzimy. Zamykam. O, incoming i outgoing. Nie, dzisiaj nie. <laughs> Przynajmniej na razie nie. Mam nadzieję, że szybko skończę tą serię, bo chciałbym zacząć już nową.
The console is locked.
O.
Find another way to shut it down.
A, wiem już chyba. Spróbuję przynajmniej. Ta. Ja nic nie robię. To chyba to, ale no tak, ja nic nie robię.
We need to disable that equipment.
Nic się nie dzieje. Może tam nie ma gazu. Okej. No nie mam jak trafić.
If you can't turn the equipment off, see if you can break it somehow.
Co break it, break it? No ale czym break it? Podnoszę. Jeb, jeb, jeb. Nie da się. A idź ty. Będę jebał tą puszką. Co to jest? Nawet ja nie wiem. O. Tablica z bezpiecznikami? Nie. Ja nie wychodzę. Ach, zagadka logiczna. Tego chyba wcześniej nie było. Mhm. A spróbujmy tak.
That gas is combustible, but the container's insulated so the current's not going to ignite what's inside.
Okej. Jestem zajebisty. No.
Yeah, that gas can might just do the trick. It's all sealed up tight, though. See if you can get it open.
Huh. To było niezłe. Na swój sposób jest to śmieszne. Ale nie chcę się tutaj bawić.
I don't think that's going to work with that canister sealed up the way it is.
Ej. Ja się nie chcę tu bawić. Gdzie drugi? Tu. Może ten pomoże?
That container is empty. I'm not sure it's going to get the job done.
Dobra. Wrócę, jak rozwiążę tą zagadkę.